Cześć widzowie, wiecie co dzisiaj nagrywamy? Nagrywamy Pusię, naszego taksilo, naszego taksilo, naszego taksilo nagrywamy, który dzisiaj będzie odpowiadał tak, nie, może, albo inne tam nasze słówka, być może. I ja wam teraz powiem, co znaczy jakie zamachnięcie. Wiemy, że to znaczy nie. To znaczy tak. To znaczy nie wie. To znaczy może, a to znaczy my, to znaczy, że myśli, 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 a później odpowie. No dobrze, no to zaczynamy. Ja się pytam, albo wy w komentarzu napiszcie, jakie mam słowa w następnym takim filmie użyć. Na naszego kota, tylko tu się zepsuło ucho chyba. Nie wiem, jest dobrze. No dobrze, no to pierwsze słówko to będzie: czy masz tatę, nasza Pusieńko? E, Pusiu, czy masz tatę? Miau, miau. Nie masz taty, tak? No dobrze, bo nikt ci nie zbudował taty. Mhm. A czy masz jakiegoś brata?
Tam weź sobie jakąś stronę przestrzeń.
A czy piłaś kiedyś mleczko?
Nie, chyba zjadłeś.
Nigdy nie piłaś? Nigdy nie piłam mleczka, bo nie wiem, co to jest mleczko.
Nie, jest, jesteś ty. Co ty chcesz ode mnie, chłopie? Ty też możesz zrobić.
No to dobrze, to chodź, Franek, jedziemy obcinać się.
Znaczy, no nie wiem, nie wiem, nie wiem. Odwracam się, bo nie wiem.
Ja nie wiem, o co ci chodzi.
Nie wiem, tak nie wiem.
Nie, ja nie będę teraz.
Dwa.
Nie, ja nie pozwalam.
No i teraz Pusiu.
Ja nie chcę na razie obcinać.
Ci zadam, czy obciąć ci wąsy? Nigdy! Rozumiesz? Nigdy! A co się gapisz na mnie, a nie na widzów?
Mamy na słońce.
Ale jest zamknięte.
No dobrze. Ym, no to teraz Pusia będzie mówić tak słowami, nie będzie pokazywać tego.
Chcesz się to zaprzątać?
No dobrze.
Co?
Pusiu, poczekaj.
No te włosy.
Jakie włosy?
Takie?
Czy, czy urwać ci, czy obciąć ci wąsy?
No takie z głowy. A buziak? Czemu ja mam sprzątać po tobie?
Ehm, nie.
Ja to sprzątam.
No to obciągnę ci kawałek, mogę?
Tak?
Nie da się w ogóle.
O Boże, czy to jest posprzątane?
Tak.
Tam jest pełno włosów.
No nasza... Kurde, nasza łapeczka się nie chciała złapać.
Obcinamy jej głowę. No dobrze.
Co to?
No to Pusiu jeszcze raz.
Ła, ła, ła.
No dobrze. Pusiu, czy byłeś kiedyś na, spacer na spacerze?
Chodziło?
Nie, nie byłam nigdy na spacerze, bo jestem Pusia. Nigdy nie byłam na spacerku.
Nie dam.
Haha. Bo nie miałam dzisiaj chmielku. Ha, ha, ha.
Tato musi.
Śmieszny wierszyk, Pusiu, ale zaraz będzie drugi raz.
Ja naprawdę słyszałam. Ale ja czułam, że
Nie, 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 jeszcze nie. No dobrze. A czy widziałaś kiedyś naszą choinkę?
potrzeba.
Ehm, no tam kiedyś kilka razy widziałam, a co nie?
Źle dopiero będzie.
No widziałaś.
No, nie no.
No chyba nie wiem.
To, co zrobiła ten.
Nie wiem, czy widziałam, nie pamiętam, ale zobaczę.
Tak? Ja zrobiłam.
Wow, jaka piękna. No to widziałam, no.
Ja powiedziałam prawdę?
Teraz widziałam. W ogóle nie wiem, czy kiedyś widziałam, czy nie.
Już było na tyle, że od tego nowego roku miało być już nie było.
Niedobrze. Pusiu, czy obciąć ci głowę?
Nie mówiłaś nic. Nie
No nie.
Ehm, nie. A czy mogę ci upiec udko? Ehm, też nie wy
Trzeba było mi powiedzieć.
Dobrze.
wypadało. No to ja ci je obtnę, gdy mi nie pozwalasz. Tylko nie patrzcie na razie.
Zawsze już lepiej.
Patrzcie na tył plecaka. A ja jej obetnę jedno udko.
Za szybko nie rozumiem co.
Noga odpadła.
Nie ode mnie. Za szybko bardzo nie rozumiem.
Dobrze wierzyć dziesięć lat.
Czekajcie widzowie, jeszcze chwil, chwilkę.
Aha. No to do osiemnastki teraz będzie.
Prawdopodobnie tak.
Czekajcie, bo nie pamiętam, które to udko. O, kurde!
Jeszcze nie będzie, bo przyjadę jej na sprawę.
O, udko się otworzyło.
To nie jest To naprawdę nie jest normalne.
Dobrze. Proszę. To jest jej udko urwane z boczku, jej udeczko, a teraz jej pniemy udeczko.
Rozmawia się o takich rzeczach w kobietach, a ty to robisz nagminnie.
A! Pniemy udeczko.
A.
Ta pani jeszcze małe wie.
Moja koteczka, łapeczka się przedstawi widzom. <laughs> Wącha tablet. Łapko, czy obciąć ci wąsy? Wąchasz nożyczki. No nie dobra. No, już. Spadaj. Czekajcie, jeszcze raz pooglądajcie nasz plecak. Z tyłu, z boku. Mama potasuje.
Tak, no posprzątam po tacie, dobra?
To ja sobie sam.
Nie potasuję ci, tylko muszę posprzątać po tacie, Tomeczku, bo jest cała rozwiązana plecak.
Ty, synek z tej łazienki, Boże. Wiesz, że to jest wariat i lat.
Czekajcie jeszcze chwilę, bo nam nasza pusienka się zepsuła. Cała się rozpadła na sześć części.
No, a czemu tak mało?
No okej.
No i tak siedem. Czemu synku, dobra?
Jest wszystko już gotowe w naszej pusi. A Pusiu, nasza Pusiu, czy nasza Pusia wypije kolę? Miau. Nie, nigdy, bo nie wiem, co to jest, czy to coś złego, czy nie. Co to jest kola? Nie wiem. Sama nie wiem. A przecież wiem, ale nie powiem, bo nie wiem. <laughs> Ale wiem, co to jest kola. Ale nie powiem. A dlaczego nie powiesz, bo nie powiem. Wiesz, Pusiu? Bo to jest Pepsi Cola jutro szkoła. Ha! A znasz wierszyk taki? Pepsi Cola, jutro szkoła. Pem. Bo, ale jutro nie ma szkoły. <laughs>
Ja se też nie pójdę jeszcze na osobności porozmawiać.
Ehm.
Skoro ty możesz, to ja też, nie?
Łapcio, co to jest Pepsi? Znaczy nie łapko, tylko Pusiu. Co to jest Pepsi? Co to jest cola? Bo jutro jest szkoła. Znaczy jutro nie ma szkoły. I Pepsi, cola, nie ma jutro szkoła. Ha!
Nie.
Pepsi, cola, jutro szkoła.
Karty?
Jutro szkoła. Jutro szkoła. No dobrze, to już chyba koniec. Napiszcie w komentarzach, jakie słówka mam użyć, aby Pusia powiedziała. Odpowiedziała tak, nie, może, nigdy, albo inne.